No witajcie, witajcie. Znowu zapraszam Was na nasz kanał, gdzie razem zapuścimy się w te ciemne kąty ludzkiej wyobraźni. Tam, gdzie strach przestaje być tylko bajką. Dziś na tapecie mamy pięć strasznych historii, takich, co to ciarki przechodzą po plecach. Wygrzebałem je z najciemniejszych zakamarków internetu, uwierzcie mi. Będą wam się śnić po nocach jak nic. Przygotujcie się, bo zaraz włos się wam na głowie zjeży. Zanurzamy się w otchłań strachu, ale ostrzegałem. Słuchacie na własną odpowiedzialność. Wyobraźcie sobie stary, rozpadający się dom gdzieś na końcu miasta. Ludzie gadali, że mieszkała tam kiedyś pani Helena. Zmarła w dziwnych okolicznościach, nikt nic nie wiedział. Po jej śmierci dom stał pusty i głucho. Tylko jakieś dziwne dźwięki dochodziły stamtąd. Mieszkańcy omijali to miejsce szerokim łukiem. Plotkowali po kątach o duchach. Aż raz grupka młodzieży, gówniarze jeden z drugiego, postanowili zbadać ten nawiedzony dom. W środku ciemno jak w grobie i ta cisza aż dzwoniła w uszach. Zaczęli ostrożnie chodzić po pokojach, świecąc sobie latarkami po zakurzonych meblach. W salonie znaleźli starą drewnianą skrzynię, a w środku pamiętnik pani Heleny i srebrny medalion. I nagle, jak nie wrzasnął ktoś z nich, panika. Zaczęli uciekać, potykając się o własne nogi. Do nawiedzonego domu już nigdy nie wrócili, ale tamta noc wryła im się w pamięć. Czy to duch Heleny dał im psztyczka w nos? Pokazał, że z niego to się nie ma co nabijać? Tym razem przenosimy się w samo serce Borów Tucholskich. Grupa przyjaciół postanowiła spędzić tam weekend. Pierwszy dzień minął im jak z bajki. Spacery, ognisko nad jeziorem, śmiechy, chichy. Rano ruszyli w głąb lasu. Mieli mapę, kompas, niczym się nie przejmowali, ale las to chytry drań. Zaczął plątać im ścieżki. Słońce już powoli zachodziło, a oni błądzili coraz bardziej. Panika gotowa. Zaczęli krzyczeć, wołać o pomoc, ale las pochłaniał ich głosy. Wokół tylko ciemność i jakieś dziwne odgłosy. Jeden z nich, sprytniejszy, wlazł na drzewo i zobaczył dziwne światła, jakieś postacie. Postanowili zbudować szałas i przeczekać noc. Rano obudzili się w zupełnie innym miejscu, nieznanym. Nikt ich nigdy nie odnalazł. Żadnego śladu. Czy to tylko tragiczny wypadek? Czy może las miał swoje dla nich plany?
Stary, opuszczony szpital psychiatryczny. Na wzgórzu, a jakże. Mieszkańcy bali się jak ognia tego miejsca. Mówili, że po nocach słychać tam krzyki pacjentów. Nikt normalny nie odważyłby się tam wejść po zmroku. Dawniej w tym szpitalu działy się dantejskie sceny, elektrowstrząsy, lobotomie, istne piekło. Pewnej nocy burza szalała na dworze, a grupka studentów postanowiła sprawdzić, czy plotki o szpitalu to prawda. Uzbrojeni w latarki i kamerę przeskoczyli przez płot. W środku głucha cisza, aż w uszach dzwoniło. Studenci rozeszli się po korytarzach, zaglądają do pustych sal. W jednej z nich znaleźli stary notes, a w nim przerażające rysunki. Nagle usłyszeli jakiś dźwięk, coś się przesunęło. Przerazili się jak diabli i uciekli. Kamerę zgubili, notes też. Wrócili do domów cali i zdrowi, ale tamta noc, tamta noc to już inna historia. Czy w starym szpitalu straszy? Sami ocencie. Kraków. Piękne miasto, ale i tu nie brakuje mrocznych historii. Ta opowiada o rodzinie Nowakowskich, rodzinie naznaczonej klątwą, a zaczęło się niewinnie. Od rubinowego naszyjnika, który pan Stanisław Nowakowski kupił na jakiejś szemranej aukcji. Sprzedawca ostrzegał go przed klątwą, ale Stanisław swoje wiedział. Dał naszyjnik żonie Annie w prezencie. I co? I następnego dnia Anna zapadła na dziwną chorobę. Lekarze rozkładali ręce. Stanisław chciał pozbyć się naszyjnika, ale nie mógł. Coś go trzymało przy nim. Po śmierci żony nieszczęścia ścigały Nowakowskiego jak przeklęte. Syn zginął w wypadku, córka popełniła samobójstwo. Stanisław zamknął się w domu i powoli tracił rozum. Po jego śmierci dom opustoszał. Nikt nie chciał tam mieszkać. Mówiono, że to klątwa krwawego naszyjnika. Na obrzeżach miasta stała stara, opuszczona fabryka mebli. Mieszkańcy omijali ją z daleka. Plotki krążyły o dziwnych dźwiękach i światłach. Aż w końcu grupka nastolatków, wiadomo jak to młodzież, postanowiła sprawdzić, co tam straszy. Przeskoczyli przez płot i weszli na teren fabryki. Czas jakby się tam zatrzymał. Maszyny stały nieruchomo, pokryte kurzem. Nastolatkowie rozproszyli się po halach produkcyjnych, zaglądają w każdy kąt. W jednej z hal znaleźli stary warsztat. Na stole narzędzia, na ścianie plany. Nagle jeden z nich krzyknął. Ze strachu mało nie posikał w gacie. Na podłodze leżała maska, dziwna jakby ze skóry. Usłyszeli jakiś szelest, kroki. Uciekli ile sił w nogach. Czy wrócą tam kiedykolwiek? Wątpię.
No i to by było na tyle na dziś. Przeszliśmy się trochę po tych naszych mrocznych zakamarkach. Pięć historii, które pokazują, że rzeczywistość potrafi być bardziej przerażająca niż film. I co? Strach wam ciarki przechodzą po plecach? A może macie ochotę na więcej? Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. A w komentarzach napiszcie, czy wierzycie w duchy, klątwy i inne takie? Do zobaczenia w następnym odcinku. Będzie się działo.